Dzień dobry. W czasie wykonywania instalacji elektrycznych jedną z podstawowych czynności jest wytyczenie punktów, w których będą wykonywane nawierty pod puszki instalacyjne. Jeżeli chodzi o puszki instalacyjne dla łączników oświetlenia, nie ma żadnego problemu, ponieważ trasujemy to za pomocą zwykłej poziomnicy laserowej umieszczonej na statywie budowlanym. Natomiast problematyczne jest trasowanie puszek pod gniazda pokojowe dwieście trzydzieści woltów, ponieważ y, znajdują się one na wysokości mniej więcej trzydziestu, trzydziestu centymetrów od podłogi. No i jest to taka bardzo niewdzięczna wysokość, ponieważ za pomocą y, zestawu statyw budowlany, poziomnica, jest to za wysokość za niska. Statywy są troszkę wyższe. Natomiast no, sama poziomnica położona na ziemi, no to, to jest pięć centymetrów od podłogi, a nie trzydzieści. Dlatego stosuje się różnego rodzaju rusztowania ze skrzynek, z cegieł, nie wiem, z czegokolwiek, jakieś tam sztuczki się wykonuje, żeby te trzydzieści centymetrów osiągnąć. No, ja przez wiele lat takich sztuczek jakichś dokonywałem, natomiast powiedziałem dość po prostu i posiedziałem troszkę w internecie, no i kupiłem sobie statyw fotograficzny, taki stołowy, malutki, który chciałbym Wam w tej chwili pokazać. Jest to statyw firmy Velbon, wersja X Macro. Oprócz tej wersji X Macro, Velbon produkuje również wersję, wersję X Mini, o której za chwileczkę, za chwileczkę opowiem. Statyw wykonany jest z aluminium w kolorze czarnym. Maksymalna wysokość pracy tym statywem to pięćset sześćdziesiąt trzy milimetry, a minimalna wysokość, czyli ta, która mnie interesuje, to dwieście trzy milimetry. Tutaj przez chwileczkę zatrzymamy się na pudełku. No, narysowali, że obsługuje wszystko, co ma obiektyw, natomiast mnie interesuje, mnie interesuje ta strona. Velbon Corporation, Japan, fabryka w Chinach. No, także już wszystko o tym statywie wiecie. Słuchajcie, dostajemy go w jakimś tam nieprzemakalnym etui.
I wygląda on tak, czyli wygląda bardzo ładnie. W tej chwili moja kamera jest umieszczona na statywie budowlanym Boscha i gdybym położył tego Velbona obok Boscha, no to w sumie wyglądaliby jak bracia z jednej matki. Bardzo ładne, wydaje się solidne wykonanie. No jedynym tutaj, jedyną różnicą to jest chyba tylko to, że w Boschu mam tutaj na głowicy poziomnicę, no, której w zasadzie nigdy nie używam, ale mam, a tutaj, tutaj nie ma tej poziomnicy. Teraz tak, tak jak powiedziałem, w handlu są dostępne dwa rodzaje tych Velbonów. To jest wersja makro, którą widzicie, oraz wersja mini. Wersja mini jest inaczej. Minimalna wysokość pracy w wersji mini jest o centymetr mniejsza od wersji makro, od tej wersji, ale to chyba dlatego, że w wersji mini zrezygnowali z, z szybkozłączki, do której mocuje się osprzęt, i ta śruba fotograficzna jedna czwarta cala chyba, tak? jedna czwarta cala zamocowana jest bezpośrednio w podstawie i pewnie stąd, stąd ten centymetr różnicy. Głowica trzykierunkowa, góra, dół, boki, no i oczywiście pion poziom. Tak to wygląda. Ja tutaj sobie zamocuję jakiegoś lasera na tej szybkozłączce, żeby pomierzyć tą właśnie minimalną wysokość, bo to mnie interesuje najbardziej. I teraz tak, żeby osiągnąć wysokość minimalną, wykorzystamy te teleskopowe, jak to nazwać, podpórki? Wsporniki, o, o dobra, wsporniki. One są bardzo fajnie wykonane, ponieważ to są wsporniki, tak jak chyba wspomniałem, teleskopowe. Naciska się tutaj takie zatrzaski i w tym momencie zwalnia się ten telos-, teleskop, co powoduje, że, proszę bardzo, chyba dobrze widzicie, bo nie mam podglądu, i ten teleskop powoduje, że schodzimy z wysokością na taką wyso-, no, na taką wysokość. Przymocujemy sobie tego lasera, jest przymocowany. I tak, konstrukcja niby aluminiowa, tak napisali. Ta część tego teleskopu być może jest aluminium, natomiast to ewidentnie jest jakiś plastik i teraz wszystko będzie zależało od tego, jakiej jakości jest ten plastik.
Bo to chyba jest takie miejsce, które będzie miało największy wpływ na żywotność tego statywu. Dobra, e, mamy tutaj taki zestawik. Ja sobie tutaj jakąś miarką sprawdzę na tym kubiksie, jak on nam kładzie wiązkę poziomą. Słuchajcie, w wersji tej najbardziej złożonej wiązka pozioma dwadzieścia cztery i trzy, dwadzieścia cztery centymetry trzy milimetry, nie? Natomiast maksymalne, maksymalnie wysunę głowicę tutaj do góry i pomierzymy sobie tą, widzicie? Pewnie nie widzicie, bo to tak ustawione dziwnie jest. No. trzydzieści trzydzieści centymetrów równo. trzydzieści centymetrów ma, e, czyli taka wysokość, która mnie no, najbardziej satysfakcjonuje. E, co tutaj mogę Wam jeszcze powiedzieć o tym, e, o tym statywie? No tak, mówiłem, że mini nie ma szybko złączki. Mówiłem, że ten ma szybko złączka, to jest coś takiego i teraz tak, szyb-, jakby zgubię tą szybkozłączkę albo sobie będę chciał kupić drugą szybkozłączkę do czegoś tam, to ona kosztuje w tym sklepie, w którym to zamawiałem, yy, prawie czterdzieści złotych. No oszaleli, kawałek plastiku ze śrubką czterdzieści złotych. I ta, ta cena jest tak zaporowa, że to jest mniej więcej połowa wartości yy, z całego statywu w wersji mini. Bo w wersji mini można go kupić za osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt cztery złote, natomiast w wersji makro no ciut ponad stówę. Ja dałem, to była w dniu przedwczorajszym najtańsza oferta na Allegro sto cztery sześćdziesiąt czy tam dziewięćdziesiąt. Dobrze. Co jeszcze chcecie wiedzieć na ten temat? No chyba już wszystko wiecie, no tak to wygląda. W sumie traktuję ten film nie jako jakiś tam super film o <laughs> statywie budowlanym, tylko jako przetarcie ścieżek po wielomiesięcznej przerwie w nagrywaniu filmów na YouTube. Także bardziej mnie będzie interesowały, bardziej mnie będą interesowały efekty, jakie tam wykonam edytorem wideo, niż sam film o tym statywie. Natomiast niebawem spodziewajcie się dużo ciekawszych filmów. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam.